Siema, siemaneczko, z tej strony pan Gofr. Dzisiaj jesteśmy w Roblox, jak możecie zauważyć, i gramy w grę pod tytułem Piłka Śmierci. I ze mną jest Pomidor i Piotrek W V X.
Dzień dobry, dzień dobry.
No.
Dzień dobry. Pierwszy film pana Gofra. Nic nie widzę.
Ej, zbugowało mi się coś. No dobra.
To jest fajna mapa akurat.
No, meteoryty takie lecą, nie?
A w ogóle subskrybujcie kanał pana Gofra, mój też subskrybujcie. I no.
No to jest oczywiste.
Piszcie w komentarzach miłego dnia.
Jak chcecie więcej filmów tego typu, to subskrybujcie i lajkujcie.
<laughs> No wiem.
No, kto wygra, kto wygra?
No. Zobaczymy pierwszą rundę na prywatnym serwerze. O kurczę.
Uważajcie na te meteoryty, nie?
No wiem właśnie, bo spadając z nieba nie wiadomo gdzie są. Pyk.
Do mnie ta piłka prawie nie. Teraz dopiero.
Nie no, leci też do ciebie, leci, leci. Nic nie widzę. O nie.
Meteoryt na ciebie.
Wiem, widziałem. Zostałem spalony. Mam jedno życie. Będziesz z kimś w fina- we finale za chwilę, bo to jest prywatny serwer to.
Albo z tobą, albo z pomidorem.
No więc...
Na mnie?
O! Teraz mamy po jeden żyć z panem Pomidorem. Zobaczymy, z kim będziesz.
Ja mam na plus.
A ty, a ty, panie Gofrze, ile masz?
Dwa na razie. Meteoryt na ciebie.
Widziałem, no. No to bez sensu te meteoryty były.
O, dobra, jeden na jeden.
Dobra, ja teraz idę otworzyć kartę z aurą, aurorą, no aura.
O!
Za, za jeden kupię, żeby znowu nie było. A spokojnie, jak mi się trafiło. I oczywiście ja sobie potem połączę tutaj moje dwa miecze, czyli Świecący Syn i Skrzynia Duchów. Ten Świecący Syn jest sto tysięcy warty, a moje, które ja teraz mam, jest trzy miliony warty. I więc klejnoty numer cztery.
O, dobra, jeden ten.
O, pan Gofr wygrał.
No dobrze, dobrze. To teraz zobaczymy, rewanżyk będzie.
E, nie stać mnie jeszcze na tą paczkę?
Troszeczkę. Jak chcecie więcej filmów, to też oczywiście subskrybujcie kanał. I dobrze. No i my lecimy po prostu kolejna runda.
No. Sobie miecz może na parasol zmienię. Dobra, jest moja ulubiona mapa.
No. No, moja też. Choć ja bym sobie musiała zmienić postać, znaczy no moc, żeby mieć tam tą...
Ja sobie w następnej rundzie zmienię postać.
No ja właśnie też. No i oczywiście mnie oślepiają wszyscy.
Ja, czemu wszyscy? Jak ja tylko.
No.
Sobie emotkę włączę.
Pierwszy film pana Gofra, więc się bardzo stresował przed nim, więc no możecie po nim słyszeć.
Dwa życia mam. Ja nie mogę, już myślałem, że do mnie ta, pi- ta piłka leci.
O, co tak się przybliżył do mnie?
Emotka? Nie wiem. Żeby sobie emotkę zatańczyć.
Opa!
Jedno życie.
Ja mam jeszcze trzy.
Ja to przegram.
No ja też ostatnio miałem jeden.
Kliknij sobie R, to lepiej się gra.
Nie, gorzej chyba.
Dla mnie lepiej akurat.
O nie, o dobra. O!
Dobra.
Jednak chyba ja wygram.
Nie wiesz tego. Nie znaczy, że jak masz trzy H P, H P, a ja jedno, to możesz wygrać.
O nie.
No i teraz masz już dwa. No i jeden.
O nie, teraz mam już jedno.
Widzisz?
Więc temu się oddalam. To jest jakieś ściemnianie ekranu.
A ja temu ci właśnie niewidkę walnę.
Widziałem.
Fałszywa piłka. Teleportuje się.
No właśnie to teleportowanie jest bez sensu, bo to się do mnie jeszcze teleportniesz i...
Nie, to byle gdzie się robi.
Więc jeszcze do mnie się tepniesz, to...
Zwalnia teraz ta piłka, nie?
Nie, bo mi się wydaje, że, szyb-, że szybsza jest.
Nie, u mnie zwalnia jakoś. Ja widzę, że jakby zwalniała.
A tak będziemy walczyli bez końca.
Co tak blisko podchodzisz? Kurde.
No widzisz. Teraz postać bym musiał zmienić.
Ja też zmieniam postać. Mam, mam ósmy ten. Nie, czternasty level mam na tej postaci.
O, dobra, dobra.
Dopiero będę miał drugi atak na tej postaci, więc...
Nie, nie zmieniłem.
Jedynie co to mogę sobie la latać.
Nie zmieniłem postaci. Za szybko runda się zaczęła. Nie zdążyłem zmienić.
Bry, bry, patapim. Tutaj namalowałem.
Dobra, kolejna runda.
Ja nie mogę. Po co tu mówisz teraz, jak już dawno się zaczęła ta runda?
O, już jedno życie mam mniej. No wiem. Ale mam jedno życie mniej.
Ja mam dwa życia. No i teraz mam jedno życie.
Ja mam dwa życia jeszcze.
Nie! Zginąłem.
No i chyba teraz przegram.
Super.
Nie, nie wiem, ile pan pomidor ma.
Zmieniam postać.
Ży- Nie wiem, ile pan pomidor ma szczęścia, więc... Znaczy życia. Nie wiem, czy chcę podchodzić, czy nie.
Ja sobie zmieniam.
Tak. O, chyba też już ma dwa. Ma chyba jedno.
Dawaj, musisz to wygrać. Jest.
Teraz zmienię sobie postać na Lufusa.
Ja mogę was do, do czegoś zaprosić? Do jakiegoś klanu czy coś? O, moja ulubiona mapa.
Nie, to będzie bez sensu, jak gramy na prywatnym se- O nie, ta mapa, ja nienawidzę tej mapy. Ale zmieniłem postać, więc teraz będę, teraz będę bardziej walczył, bo teraz zmieniłem postać, gdzie tu mam trzy moce, a tam miałem jedną.
Ja, ja uwielbiam. Ja wchodzę tego, na tego typa web. I będę bezpieczny. Uwielbiam tą mapę.
Nie, tak nie działa chyba.
Działa, działa. Albo dobra, zejdę z tego, bo się gorzej w ogóle tutaj ten. O, ziutek wstał. Mam jedno H P.
Mam jedno H P przez to, że na łeb temu ziutkowi weszłem.
No, to tak jest.
No bo ten pomidor mi walnął kilka razy piłkę w łeb.
O nie, wstała jest znowu. Jak chcecie więcej filmu, to też oczywiście będzie na moim kanale i na panie, na panu od Gofra. Ale cały czas mi niewidkę ktoś wali.
Ja, a kto inny?
No.
Tylko ja chyba stąd mam tą postać.
No nie, znowu wstaję. Jest.
Okej, ile masz żyć?
Trzy.
Ja mam jedno.
A czy wiesz, nie wiadomo, ty mnie możesz szybko, jak będziesz mi tak ten niewidkę walić, to wiesz.
Fałszywa piłka. Teleportuje się.
O nie.
O. No nie? Niewidka.
Mam dwa życia. Co on tak szybko wstaje? Że przed chwilą był.
Nie wiem, dlatego, że, może dlatego, że ten jest mniej osób.
Nie, już mam jedno życie.
Może jak jest mniej osób, to po prostu szybciej wstaje.
No może, może tak może być. Dobrze.
Oby siatkówka chociaż.
Kolejna runda.
Jak głosować na mapę w ogóle można, zapomniałem.
Już przedostatnia runda.
No.
Bo nie będziemy na, nie będziemy na pana Gofra pierwszy film tyle minut dawać, bo to bez sensu. Może jeszcze się pojawi jeszcze jeden jutro albo dzisiaj.
Jak będzie dużo lajków y, pod tym filmem, to na pewno więcej razy będzie z tej z gry, nie?
No. Pewnie na pewno.
Pewnie na pewno, czy na pewno, na pewno.
No, nie wiem, na pewno, no. Oddalę. O nie.
Niewidka?
No mi nie walą się te niewidki.
Ile masz żyć? Ile masz żyć?
Dwa, a ty?
Trzy.
O to nie, to ja się nie zbliżam nawet. A to już dwa.
No i teraz mam też dwa.
Jedno życie.
Ty mi dasz niewidkę, a sam tego przegrywasz, nie?
No właśnie wiem. Stać mnie już na to? Nie.
Pięć.
Czekajcie, ja tylko sobie tutaj ten otworzę.
No to masz pięć sekund.
Albo nie, czekaj.
osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy.
Nie, to na to mnie nie stać.
Ale to do końca przerwy, nie? Tyle będzie głosowanie na mapę.
Jest.
O, do, a jak szybko dołączyłeś. Dobra. A sobie pójdę tutaj.
Ostatnia runda.
Ostatnia runda, no. Potem jeszcze na mój kanał może wleci. Ale to kto wie.
E, te kostki mogą ci zadać H P, więc uważajcie.
Wiem.
Kurde, jak żeś rozpędził tą piłkę.
No.
Ile ma żyć?
Trzy.
Trzy?
Trzy, no.
Ja też mam trzy.
O nie.
Pomidor ile ma żyć? Nie wiem.
Ale ta piłka teraz szybko leci.
Fałszywa piłka. Co do mnie od razu jeszcze strzelasz, nie?
<laughs> Ja tego nie wybieram.
No wiem. Pomidor tak obstawiał, że ma z dwa życia.
Może mieć. No już trzy jeden.
No teraz, na, no teraz na pewno jeden.
No. No to no.
Ile masz żyć?
Trzy. A ty?
Trzy.
Już dwa.
No teraz mam dwa.
O nie, ja też mam dwa.
Nie, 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 nie. Jedno życie. Jest.
O nie, ja też mam jedno życie.
Nie.
Dobrze, widzowie. To by było na tyle.
To by było chyba na tyle. Ja się już z wami żegnam.